Ale właśnie przelecieliśmy z Cabo San Lucas w Meksyku. Bardzo fajny kurort. I teraz tradycyjnie, skoro jest to lot międzynarodowy, musimy przejść kontrolę imigracyjną i celną w Stanach Zjednoczonych. I jak teraz to wygląda? Po wyjściu z samolotu idziemy takim tunelem. Jest to tak ustawione, że nie możemy wyjść bezpośrednio na teren lotniska, gdzie są gate'y, tylko jesteśmy automatycznie kierowani do kontroli imigracyjnej. Dlatego tu jest taki inny kołnierz. Normalnie bylibyśmy pod innym kołnierzem podstawieni, który wychodzi na lotnisko, a te loty międzynarodowe są kierowane właśnie takimi innymi tunelami, z którego po prostu nie ma wyjścia. Aby się z lotniska wydostać, trzeba iść w kierunku kontroli imigracyjnej. I teraz takimi schodami tu musimy zjechać. Tutaj właśnie mamy US Customs and Border Protection, czyli Urząd Celny i Straż Graniczna Stanów Zjednoczonych. Do tego chodzenia to jeszcze trochę jest. Potem do takiej hali zejdziemy i tam jest dla kilka wejść. Największa ilość bramek jest dla turystów, dla obcokrajowców, gdzie trzeba po sobie mieć wizę, aby do Stanów wjechać. Potem jest wejście dla Amerykanów, gdzie to idzie szybciej. A jeszcze mam wejście dla załogi, gdzie to idzie jeszcze szybciej.
Ladies and gentlemen, this is the flight support service to Amsterdam on flight we have confirmed seat.
Mamy swoje miejsce, żeby w ogóle w kolejce nie stać.
Please proceed to the gate number 4, 204 for boarding. This is the general boarding for pilots support.
Kolejne znaki kierują nas w prawo. Innej drogi nie ma, po prostu trzeba iść ze znakami. Tutaj właśnie są gate'y. Gdyby to był samolot nie międzynarodowy, to właśnie bylibyśmy tam w tych gate'ach. Tam byśmy się zaraz dostali, byśmy tam tędy wyszli i tutaj byśmy byli. Ale z racji tego, że to jest lot międzynarodowy, to nie możemy się tam dostać. I kierują nas do odprawy imigracyjno-celnej.
A jak widzicie, nie ma opcji, aby się inaczej wydostać. Tu przed nami jest bramka 134. Jest to samolot, który przylatuje o 5:50 z Gwatemali. Tutaj właśnie pasażerowie z Gwatemali tędy wyjdą. Tutaj są te gate'y, jak ludzie odlatują, to właśnie się odlatuje tutaj. Tu jest gate 135, 146, tu są miejsca siedzące. Tu jakiś sklepik jest. Tam jest gate 133, z którego ja kilka razy odlatywałem swoją drogą. To są właśnie te bramki kontrolne, kontroli dokumentów. Jak mówiłem, gdyby to był samolot lokalny, nie międzynarodowy, to bym sobie zaparkował właśnie tylko przy tym gate'cie tutaj. To by sobie pasażerowie po prostu mogli wyjść. Z racji tego, że to jest samolot międzynarodowy. Nawet z tego gate'u może być samolot międzynarodowy, ale nie przepuszczą ludzi do tego wyjścia tutaj, tylko będą oni windą skierowani do góry. I wyjdą tutaj, tą górą, tak my teraz idziemy. Wszyscy pasażerowie wyszli, załoga też pobiegła. Ja jestem ostatni. Tutaj przyleci samolot, czy już przyleciał, zobaczmy godzinę. Z Londynu. Opóźniony o 6:55 powinien być. Będzie o 7:10. Są właśnie wyjdą pasażerowie z Londynu. Tak jak mówiłem właśnie, oni windą czy schodami ruchomymi na górę będą skierowani. Nie będą mogli przejść dołem. Tu właśnie jest dół, nie? Tutaj mamy sklepiki jakieś. Tu jakieś kawy. Może piwa też mają. Sklep z artykułami amerykańskimi, takie patriotyczne. Czapeczki Los Angeles, flagi amerykańskie, symbole kalifornijskie. Następnie jest jakiś sklep The Economist. Tutaj mają jakąś prasę, jakieś smakołyki, napoje.
Tutaj jest gate 131, z którego ja kilka razy odlatywałem też właśnie do Meksyku. Tam właśnie odprawiają samolot, widzę. Tam ludzie jacyś wchodzą. Tu będzie jakiś samolot stał, zobaczymy, co tu stoi. Stoi tutaj jakiś, o, taki dość spory stoi. Linia American Airlines. Zobaczymy, dokąd te bydle leci.
Please allow passengers to
Spory samolot.
When approaching the end of the moving walk, please exit with care.
A nie widzę, dokąd on leci. Tu się zbliżamy już do końca tego tunelu. I teraz będziemy schodami na dół zjeżdżać do tych hali całej już. A ten samolot leci do Santiago, ten American. I teraz będziemy zjeżdżać na dół. To będzie taka dupna flaga amerykańska. Pisze, witamy w Stanach Zjednoczonych. Tutaj za tą szybą są ludzie skierowani do drugiej kontroli, czyli coś było nie tak. I będą podejmować decyzję, czy wpuścić, czy nie. Tutaj po lewej mamy kolejkę dla turystów, a my idziemy do naszej kolejki dla załogi. Tutaj właśnie obywatele amerykańscy prosto. Te czerwone to są obcokrajowcy w lewo. Zielone karty do zielonej kolejki. A my tu kolejkę właśnie nie mamy. O, skierowali jakieś ludzi do mojej kolejki, co za hamowa. I tutaj właśnie to jest. Już po odprawie, bez kontroli paszportu. Wszystko jest robione biometrycznie. Zrobili mi tylko zdjęcie, na podstawie zdjęcia wiedzieli, kim jestem. I bez pytań mnie przepuścili. Będziemy tutaj schodami na dół zjeżdżać. Teraz tutaj jest kontrola celna, którą my też jestem ją nieobjęty. Tu się zdupiły schody, widać.
Tu się odbiera bagaże. Każde stanowisko jest ładnie opisane. Wiemy, skąd samolot przyleciał i z której karuzeli odbiera się bagaż. Przykładowo mój lot. Tego tutaj nie ma. Przykładowo Zurych, czwórka. Tutaj sobie ludzie odbierają bagaże. Ale teraz pójdziemy w prawo do wyjścia już. I tutaj jest kontrola celna, gdzie mogą nas zatrzymać za przewożenie kiełbasy, bigosu, gołąbków. Czego tam jeszcze można z Polski przywieźć. Tutaj kolejny napis. Witamy w Stanach Zjednoczonych Ameryki. I wychodzimy do wyjścia. Jesteśmy już prawie poza terenem lotniska. Tu chyba Lufthansa przyleciała. Znaczy Luftwaffe. I teraz tutaj w prawo, jak ktoś ma połączenia lotnicze, to idzie w prawo. A jak wychodzimy, to wychodzimy w lewo. Zobaczymy, czy ktoś na nas czeka, czy nie czeka dzisiaj. No i sobie wychodzimy na zewnątrz. Po lewej stronie są ludzie, co oczekują na znajomych, rodziny i tak dalej. Tu jest tabela przylotów.
For your safety, do not do business with solicitors.
A my spadamy stąd na zewnątrz.
Anyone who asks to give should not be giving you
Więc tak to wygląda. Hejka.